W dniach piątego siódmego grudnia na lodowisku Powiatowego Centrum Sportu w Bełchatowie odbył się piąty międzynarodowy turniej o Puchar Starosty Bełchatowskiego w curlingu. W trzydniowej rywalizacji udział wzięło trzydzieści sześć drużyn z czterech krajów. Oprócz kilkunastu zespołów z Polski na lodowisku zaprezentowali się także zawodnicy z Czech, Litwy i Rosji.
Turniej rzeczywiście zyskiwał z roku na rok swoją renomę. Pierwsze turnieje to było takie troszkę, troszkę niespodzianka, że w ogóle w Bełchatowie jest lodowisko, że można tam grać w curling. Z taką pewną nieufnością drużyny podchodziły, bo nie wiadomo było, jaka będzie jakość lodu, czy pod namiotem da się grać w curling. Po jednym, drugim turnieju okazało się, że warunki są bardzo przyzwoite. W grudniu już wszystkie drużyny rozpoczynają właściwy sezon i wszyscy chętnie tu przyjeżdżają.
Zawody rozgrywane od pięciu lat w Bełchatowie są największym towarzyskim turniejem curlingowym w Polsce. Niewykluczone, że w przyszłości liczba drużyn uczestniczących w rywalizacji wzrośnie.
Są zakusy o to, żeby ten y, turniej poszerzyć o kolejne drużyny, bo chętnych jest bardzo dużo. Problem polega na tym, że musielibyśmy rozszerzyć formułę o kolejny dzień, a wtedy y, jakby poszkodowani byli łyżwiarze. Jeżeli, że tak powiem, będzie wilk syty i owca cała, jakoś to ułożymy we wspólną całość, to być może i y, tą formułę rozszerzymy o ten jeden kolejny dzień.
Najważniejsze dla nas to, że atmosfera i poziom sportowy utrzymuje się na wysokim poziomie. Od strony organizacyjnej mam nadzieję, że jesteśmy coraz bardziej profesjonalni i doceniają to nasi goście.
Bełchatowski turniej jest od lat wysoko oceniany przez osoby związane z polskim curlingiem. Duża w tym zasługa dobrego przygotowania zawodów oraz infrastruktury sportowej, jaką dysponuje powiat bełchatowski.
Jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego, że impreza jest dobrze zorganizowana. Tutaj bardzo duży ukłon w kierunku organizatorów Powiatowego Centrum Sportu. Oraz uważam, że trzeba cały czas tego typu formy działalności, promocji kultury fizycznej wspierać.
Bełchatów to stolica curlingu w tej chwili. Nawet podczas rozmów z curlerami yy, oni też w ten sposób mówią o Bełchatowie, że tutaj jest najlepszy tor, najlepsze lodowisko, najlepiej przygotowane, yy, aby uprawiać właśnie tą dyscyplinę sportu.
Przygotowanie imprezy na wysokim poziomie nie byłoby możliwe bez wsparcia ze strony sponsorów.
Chętnie wspieramy te przedsięwzięcia, które promują sporty zimowe, które promują zabawę na śniegu, na lodzie, przez które również chcemy budować wizerunek przedsiębiorstwa.
Społeczna Akademia Nauk wspiera tego typu imprezy. Imprezy, które tak naprawdę odrywają ludzi od komputerów. Tak naprawdę hasło żyjmy aktywnie w tym przypadku odzwierciedla to, czym jest ta, czym, czym jest ta dyscyplina sportu.
Wyjątkowość turnieju organizowanego na lodowisku Powiatowego Centrum Sportu w Bełchatowie potwierdzają sami zawodnicy.
Według mnie organizacja jest na jak naj, naj, najwyższym poziomie, ponieważ lód jest bardzo dobry, S- gr- Również grafik jest bardzo dobry, ponieważ y, nie, nie ma żadnych, nie ma żadnych przesunięć w, w godzinach meczu, więc według mnie wszystko jest bardzo dobrze zorganizowane.
Ja jestem tutaj już piąty raz, byłem na każdym z zawodach o Puchar Starosty. Powiem szczerze, w tym roku jest to zrobione perfekcyjnie. Z roku na rok widać dużą zmianę i, i poprawę, jeżeli chodzi o jakość lodu, którą jest bardzo ciężko przygotować, a, a sądzę, że Bełchatowski Klub Curlingowy osiągnął w tej chwili perfekcję.
Piąty międzynarodowy turniej o Puchar Starosty Bełchatowskiego w curlingu wygrała drużyna Smok A Z S Gliwice, która obroniła tytuł mistrzowski zdobyty w ubiegłym roku.
Niezmiernie trudno jest obronić tytuł. Dlatego jest nam tym bardziej, tym bardziej miło i, i cieszymy się z tego, że, że udało nam się ten tytuł obronić. Forma jakby <laughs> jest stała i to jest, to jest dobre. Pierwszy turniej praktycznie w sezonie, więc optymistycznie patrzymy na, na, ten, na ten sezon. Tak samo jak ciężko jest obronić tytuł, tak samo ciężko jest cały czas na dobrym poziomie organizować turniej i myślę, że w tym roku udało się to i jeszcze bardziej tak naprawdę poprawić ten, ten poziom właśnie organizacyjny i poziom sportowy również. Zwłaszcza tutaj lód, przygotowanie lodu, lodu było na najwyższym poziomie. Muszę, muszę przyznać, że był to najlepszy lód w Polsce jak dotychczas.
Na drugim stopniu podium uplasowali się zawodnicy Marlex S K C Katowice. Trzecie miejsce zajęła drużyna Monkey Man P O S Łódź. Złota Szczotka, czyli trofeum przechodnie za zajęcie ostatniego miejsca w turnieju, trafiła do drużyny M C C Kubak.